Dzień dobry. Trzeci dzień z Judaszem. Kończymy Triduum Judaszowe. Dzisiaj powiedziałbym tak, że to, na ile jestem w stanie na Judasza popatrzeć dobrze, może nie tyle pozytywnie, bo to by znaczyło, że akceptujemy zdradę, ale chodzi mi o popatrzenie na Judasza jako człowieka tragicznego dobrze, na tyle mogę powiedzieć, że zaabsorbowałem chrześcijaństwo do swojego życia. Dziwnie to brzmi, wiem, ale dla mnie to jest właśnie to, o czym mówi Pan Jezus w Ewangelii Mateusza, kiedy mówi o miłości do nieprzyjaciół. Że człowiek, który czyni zło, w tym wypadku człowiek, który zdradza Jezusa, jest kimś, kogo mam kochać. Właśnie zobaczcie, że my w historii zrobiliśmy z Judasza takiego trochę kozła ofiarnego. Pamiętacie kozioł ofiarny w Starym Testamencie, to zwierzę, które, na które najwyższy kapłan nakładał w symboliczny sposób wszystkie grzechy całego narodu i wysyłano tego kozła na pustynię. Wiadomo, że on tam musiał zginąć, ale w ten sposób, symboliczny sposób pozbywano się grzechów całego narodu. Stąd się wzięło to powiedzenie kozioł ofiarny. I z Judasza w historii zrobiono kozła ofiarnego, to znaczy Judasz stał się takim synonimem, stał się synonimem tego wszystkiego, co jest zdradą, tego wszystkiego, co jest złem. Wrzucamy na niego wszystkie zdrady, wrzucamy na niego grzechy. Kiedy mówimy o kimś, że jest Judaszem, to mamy na myśli najgorsze sprawy, właśnie zdrada. A przecież Judasz to nie jest jakaś abstrakcyjna postać, to nie jest jakieś zwierzę, które można wysłać na pustynię. Judasz to jest postać tragiczna, postać, która popełnia ostatecznie samobójstwo. Dzisiaj w świetle badań, które przecież mamy, psychiatrii, psychologii, wiemy, że samobójstwo popełnia człowiek zaburzony, człowiek chory, człowiek, który sobie nie radzi z tym wszystkim, co, co przeżywa, co go przytłacza. Dzisiaj już nie mówimy o tym, że samobójcy są godni potępienia. Wręcz przeciwnie, patrzymy na nich ze współczuciem. Jezus dzisiaj mówi to zdanie, że lepiej, żeby się nie narodził, ale przecież Jezus wielokrotnie w Ewangeliach używa takiego środka, który się nazywa hiperbola, wyolbrzymienie. No byłoby jakimś absurdem, gdybyśmy to zdanie czytali dosłownie, to znaczy jeśli Jezus jest Bogiem, a tak wierzymy, a Bóg chce każdego człowieka, no to ten sam Bóg nie może wypowiedzieć zdania lepiej, żeby się nie narodził.
To jest zdanie, które pokazuje nam właśnie jeszcze bardziej tragizm tej postaci, tragizm Judasza. I takie zdanie powinno nas nie tyle pchać do tego, żeby go potępiać, czyli wracam do punktu wyjścia, ale powinno nas budzić do współczucia. I to jest też takie pytanie, które się pojawia, kiedy spotykamy się z człowiekiem, który czyni zło, czy idziemy bardziej w potępianie tego człowieka, czy bardziej współczujemy mu. To jest y, oczywiście bardzo trudne, bo współczuć komuś, kto czyni zło, nie chodzi o to, że się nad nim litujemy, że głaszczemy go po główce, że mówimy, że nic się nie stało. No nic z tych rzeczy, no bo on zrobił bardzo konkretne zło. Ale chodzi mi o to, co się z- dzieje z moim sercem, kiedy staję y, naprzeciw takiego człowieka. Czy idę wtedy za nienawiścią, za potępieniem, za oskarżeniem, za przekreśleniem, czy raczej jestem człowiekiem, który znając też historię swojego osobistego grzechu, znając historię tego wszystkiego, co jest moją osobistą słabością, jestem w stanie współczuć. Hmm? Judasz, jak <laughs> każdy człowiek, nie jest historią jednoznaczną. Nie jest postacią, którą można by sobie jednoznacznie określić jako zły, finito, w ogóle się nim nie zajmujemy. Judasz, wbrew pozorom, jeśli ktoś, to jest moja teza, <clears throat> ktoś świadomie wchodzi w chrześcijaństwo, chce je przeżywać, to Judasz staje się pewnego rodzaju towarzyszem w tej drodze. Nie mistrzem, nie nauczycielem, ale towarzyszem. To znaczy jest bardzo do nas, przynajmniej do mnie, podobny. To znaczy w tych wszystkich miejscach, relacjach, rzeczach, w których zdradzam, w których zdradzam swoje ideały, zdradzam samego siebie, zdradzam drugiego człowieka, Pana Boga. Zobaczcie, że zdrada to jest coś, co towarzyszy człowiekowi przez całe życie. To jest coś, co możemy odmieniać przez różne przypadki. To jest coś, co przeżywamy w różnych kontekstach życiowych, co jest do nas bardzo przyklejone. I powiedzenie, że to jest problem Judasza, a nie mój, jest jakimś oszukiwaniem siebie. Oczywiście możemy mieć takie momenty w życiu, kiedy tej zdrady jest mniej w naszym życiu, kiedy jesteśmy bardziej wierni znowu sobie, drugiemu człowiekowi, Panu Bogu, ale to się i tak zdarza. No, kto z nas, pamiętacie Ewangelię z niedzieli. Kto z nas jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. No kto jest bez grzechu? Ja? Nie. Ty? Okej. Zazdroszczę ci bardzo, jeśli jesteś bez grzechu. I mówię to całkiem bez ironii. Ciekaw jestem, jak twoje życie wygląda, skoro możesz powiedzieć, że jesteś bez grzechu. Judasz sobie nie poradził z tym żalem, który się w nim pojawił, bo się pojawił. Judasz żałował, bo przecież chciał oddać, czy oddał pieniądze, które wziął za zdradę Jezusa. Judasz nie dał rady psychicznie tego wytrzymać, no i skończył swoje życie. I to też jest coś, co zobaczcie, przez wieki było powodem tego, żeby go potępić. Mówiliśmy o tym, strasznie nie lubię tego podziału o żalu Piotrowym i żalu Judaszowym, bo to nie jest tylko i wyłącznie kwestia tego, że ktoś podejmuje taką decyzję, że ja będę żałował w taki czy inny sposób. To jest kwestia tego, że jest wiele czynników, które wpływa na to, jak my się zachowujemy po tym, kiedy zrobimy coś złego. Nasza, yy, nasza wrażliwość, nasza uczuciowość, historia życiowa. Yy, mówiłem wcześniej o tym, że dzisiejsza nauka nam powie, że człowiek, który popełnia samobójstwo, jest człowiekiem zaburzonym psychicznie, jest chorym psychicznie, więc też choroby. Yy, to nie jest takie yy, zero-jedynkowe, że my sobie przy zielonym stoliku yy, akademickim, rekolekcyjnym powiemy konferencję o jednym rodzaju żalu i drugim, że zawsze wszystko jest kwestią naszej wolnej woli, że my sobie ustalimy w swojej głowie, że będę żałował jak Piotr albo będę żałował jak Judasz. To oczywiście jest teoria. W praktyce bardzo różne czynniki biorą udział w tym, co nazywamy naszym decydowaniem. I myślę, że patrząc na Judasza, warto to wziąć pod uwagę, że nie zawsze wszędzie da się wszystko zaplanować i zdecydować tak, jakbyśmy chcieli, albo jakby teoria nam podpowiadała. Nie jest to takie oczywiste. Dlatego Judasz, myślę, jest taki ważny i dlatego w poniedziałek mówiłem o tym, że te trzy dni z Judaszem są szalenie ważne, bo one nam pokazują, jak skomplikowane jest życie również człowieka wierzącego, tego, który próbuje żyć z Jezusem. No, dobrej środy Wam życzę. Spokojnej, jeśli to możliwe. Bardzo Wam dziękuję za wszelkie Wasze wsparcie, za Waszą dobroć. Miejcie dobry dzień. Trzymajcie się.